Cześć, siemanko drodzy widzowie, to znowu ja, Przybysz.
Again, who control coal mine?
Przychodzę odcineczek dla was. Eee, czuję się trochę lepiej, więc już możemy coś nagrać.
Tallwood has killed our beloved leader. He's a betrayer.
Dobra, eee, muszę, serio muszę przechodzić ten, ten mod.
Kill him. All right, everyone, let's get that bastard!
Kurde, myślałem, że ja mam to już zapisane, jednak okazuje się, że nie. Dobra, czekajcie. Spadamy, spadamy, czekajcie. Zapiszę sobie grę. Ciachamy tych kumplu. Eee, kurde, ja pierdzielę. Chodź tu.
I gotta find more of that good stuff.
Chodź tu, śmieciu. Dobra, czekajcie, mamy jakąś snajpereczkę? Mamy. Możemy ich wytępić, czy tak nie bardzo? Eee, czekajcie, tędy się nie da iść. Wow. Wow. Wow, fajna broń. Ej, drodzy widzowie. To mi się podoba. Dobra, czekajcie na to. Mm, patrzcie na to, co nie? Tu sobie na przykład idziecie, co nie? I tutaj są te melepety. Hefalumpy tak zwane. O, żeż ty w mordę je. Dobra, snajpereczka. Skąd oni walą? Oni walą stąd mniej więcej. Cyk. Cyk. Dobra, dwa już unieszkodliwieni. Trzeci unieszkodliwiony. To by było chyba na tyle. Eee, czekajcie. Tutaj zapiszę grę. Oczywiście. Eee, Boże kochany. Dobra, tędy. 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 Tędy.
Tędy, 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 tędy i tędy. I co mi to dało? Gówno. Czekajcie, drodzy widzowie. Checkpoint. Checkpoint, czyli zapis. A jak zapis, czyli zrobiłem coś dobrze. Czekajcie. Cyk. Orzesz ty w mordę twoja. Czekajcie. Orzesz ty, ty, ty. Lej się ty jeden! Czekaj, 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 czekaj. Chodź tu, skurczysynie.
I feel like shit.
Dobra, zabiło mnie. Trudno, tak się zdarza czasami.
Oh my ads.
Chodź tu. Dobra, faja zdrowia odpalona, bo inaczej to się nie da, się nie da wygrać.
This can't be good for me, but I feel good. Blackboard.
Ja pierdzie... Dobra, czekajcie.
Hmm, maybe that minecart might help me get out of here.
Eee... Tu jest apteczka, tej fali zdrowia mogę jednak nie odpalać, ale dobra. Ale tu jest następna faja zdrowia, więc luz. Luz, blues. Luz, blues i orzeszki.
I feel better already.
Czekajcie. Tu jest jakiś wózek, przed tym wózkiem sobie zapiszę grę. Chowaj się.
Right in the stuff.
Co jest?
<laughs> Shit.
Wow.
Holy shit.
O co chodzi? O co chodzi?
Dobra, czekajcie. Wow, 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 kurduplaki jedne. Wow, wow, wow. Tu za kurduple wredne. Złośliwe.
Now that's what I call well. Shit, I know what you're thinking, but the funny thing is, I don't even like video games.
No tu nie ma nic. Hu, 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 drodzy widzowie, co wy mi powiecie? Czekajcie, idziemy tędy. Zapiszę grę. Idę dalej. I teraz idę tędy. Tu jest jakaś dziura. Dziura w dupie.
Don't crowd, there's plenty for everyone.
Zabijamy tego gościa.
That stuff really works.
Bierzemy całą broń stąd. Zapisujemy grę. I idziemy dalej. Nic nie widzę, tu jest ciemność. Zaraz to was zniszczy, hefalumpy jedne.
It stings. Say, I'm pretty good at this. Damn, here I was minding my own business, just enjoying...
Ja pierdzielę, ale tu jest normalnie...
Damn, here I was minding my own business, just enjoying my Second Amendment rights, and you people have to freak out on me.
Tu jest normalnie rzeźnia. Czekajcie. Kałach. Dobra, zapiszę sobie grę. Żeby nie było. O, żeż ty w mordę, właśnie dlatego zapisałem grę, widzieliście to? Idź se dalej.
I'm sorry if I'm feeling a little psychotic this morning.
Powiem wam, że całkiem nie jest prosto w to grać. Dobra, w górę? Czy nie bardzo? Nie bardzo, co? Siekiera, teczki.
My, ooh, that stuff really works. You probably think I'm not a nice person. You go, girl. Bye.
Dobra, tu się wszystko wali, więc spierdzielamy stąd.
Well, there's another day down the crapper. At least I've got a cure to treat Champ's radioactive condition.
Udało się wyjść z tej kopalni, drodzy widzowie.
But I still haven't found him yet. I don't suppose I'll be able to manage that on my own. So I wonder what crazy homicidal faction I'll run into next.
Czułem się świetnie. Czekajcie. O kurde, Allah Akbar.
All right, let's get this over with.
Please, put down your weapon. I mean you no harm. You appear to be mistaken. As Al-Qaeda is a peace-loving group, loving of all races and creeds. We only wish to support our fellow men in their times of need.
Ugh, my head wound.
I see you are truly one in need of help. Come with me, friend, for you are in no state to brave the night on your own. Al-Qaeda shall accommodate you until you are feeling better.
Al-Kaida stała się teraz hipisami, co nie? Z tego co widzę. Piątek. Piątek, weekendu początek. Wow, jak go łeb boli. Tak samo jak mnie teraz. Hmm. Co jest grane?
<sighs> Ugh. Ugh. Oh, it was just another horrible dream. Wait a second, my head wound.
<sighs> Tu są jakieś poduchy.
It's not hurting anymore. Shit, that's a relief. Maybe things are finally starting to look up.
Morning, sunshine.
Gah, who the hell are you? My evil twin?
I'm you, genius. I was just feeling a bit stuffy hanging around in that noggin of yours, so I figured I'd step out for some fresh air. I'm afraid I can't hang around and chat, though. If you'll excuse me, I'm off to find my lost dog, Champ.
Wait a minute, your lost dog?
Greetings, friend. It is good to see you are now on your feet. I beg your pardon for overhearing, but it sounds like you are searching for the legendary El Perro Loco.
Yeah, I'm looking for my dog, Champ. What of it?
You have made it far, but one last obstacle remains in your path.
O co tu biegam?
The canine beast you seek dwells at the heart of the town, but he was sealed off long ago at the Hellhole. This seal is virtually impenetrable, but our expertise in explosives can make short work of that.
Well, I suppose I don't have any choice.
Excellent! Al-Qaeda is most placed to assist you in your spirited endeavor. Simply bring us the materials and we shall fabricate the I E D you need. To create the bomb, we will need C four, but only those whack jobs doomsday survivalists would still have any around these parts.
Musimy stworzyć bombę jakąś?
This is where you will find their encampment. Tread carefully, for they do not appreciate visitors. We will also need a blasting cap, but you won't find many of
Ojejku. Dobra, nie chce mi się tego wszystkiego słuchać, więc spadam. Zapisuję grę i nara, nara, wasza szpara. Czekajcie, drodzy widzowie, idziemy tędy, bierzemy apteczkę, mamy żarcie, mamy jakąś gazetę. O Jezu.
Hmm, I wonder, hmm, I wonder what could have happened this past week to upset this town's delicate status quo.
Mamy takie coś, mamy granata.
Well, I'm sure peace and diplomacy will prevail, although that wouldn't be as fun.
Idziemy za tym muzułmaninem. Siema, starym. Sklejwarym. Czekajcie. Łeb mnie pęka, to jest męka, prawdziwa udręka. Zabieramy to, zabieramy to. Co to, ten, tędy się gdzieś wychodzi, czy jak? O co tu chodzi? Apteczka. Hipisi. Faja zdrowia. Oni tutaj hodują trawę, co nie? Uprawiają trawkę. Wielki dildos. Ech, dobra. W sumie to nie wiem, gdzie iść. Pojęcia nie mam, drodzy widzowie.
Koktajl Mołotowa. Apteczki. Wyjście? Tak, wyjście. Dobrze byłoby z tego nie spaść.
I know what you're thinking, but the funny thing is, I don't even like video games.
Tu są jacyś ludzie. Siekiera? Siekiera, motyka, baba goła, Marian Paździoch to pierdoła. Siekiera, motyka, bum, cyk, cyk. Marian Paździoch, stary pryk. Siekiera, motyka, smętna bajka. Uuu, nie da się go zabić. Trochę lipa. Chodź tu. Dobra, wiem, że zginę, więc zabijcie mnie od razu. Oj, dobra, może lepiej z nimi nie walczyć, co? Jak, jak, jak wy, co wy o tym sądzicie, drodzy widzowie? Lepiej z nimi nie walczyć. Ominąć ich trzeba. Po prostu. Po prostu trzeba ich ominąć. Tu coś jest. Drabina. Chłe, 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 chłe. Czekajcie. Wyjście. O, czy to nie jest przypadkiem mój dom? Tak, mój dom. Jest tam jakiś pentagram teraz narysowany. Faja zdrowia. Faja zdrowia się zawsze przydaje. Zawsze na propsie. Siema laska. Podpalę ci trzaska. Co powiesz na taki numerek?
Damn, I need my magnifying glass. <laughs>
That's the ticket.
Złoty prysznic. Tak zwany golden shower. E, czekajcie, drodzy widzowie, gdzie mamy iść? W sumie to już tutaj na górę.
There's something funny about him.
Goni nas?
Jednak nie na górę. Czekajcie, drodzy widzowie, czekajcie. Jakbym szedł tędy, to co bym, gdzie bym doszedł? Aha, na dół. To nie, ja chcę iść na górę. Eee... Boże kochany. Tędy? Chyba tak. <coughs> Dobra, drodzy widzowie, tutaj w tym odcinku zapiszę grę. Reszta dla was przejdzie DuszGrom. A ja się z wami żegnam, bo już minęło dwadzieścia minut, więc zatrzymajmy odcineczek. Dobra, drodzy widzowie, na razie do następnego odcinka.